Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mam dla Was haul zakupowy. Pokażę Wam, co takiego hafciarskiego kupiłam, co kupiłam mniej hafciarskiego, ale też kreatywnego. Opowiem Wam o tym, co kupiłam, ale jeszcze do mnie nie doszło, no i o tym, co mam w planach kupować. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest krosno. Ja Wam tutaj tego tak dokładnie nie pokażę, ponieważ musiałabym sobie zmieniać całą koncepcję ustawienia. Na temat krosna pojawi się w następny wtorek filmik, gdzie zobaczycie mniej więcej, jak to krosno wygląda, jak ja to mam wszystko zaczepione. Powiem Wam, że kupiłam to krosno i jestem z niego bardzo zadowolona. O ile wcześniej było katastrofą, to teraz bardzo się z niego cieszę. Kupiłam go na AliExpress za 63 zł i sprawdza się u mnie naprawdę rewelacyjnie. Nie sądziłam, że będę taka zadowolona, ponieważ na początku bardzo, ale to bardzo mi to krosno dokuczało, nie umiałam się w ogóle z nim zaprzyjaźnić. Natomiast po kilku tygodniach uznałam, że jest rewelacyjne, ale na jego temat więcej w innym filmiku. Dalej mam rzecz, o której już kilkukrotnie wspominałam i wspomnę Wam również w tym filmiku za tydzień. To jest taka jedna rzecz, ja sobie tutaj spróbuję to ustawić troszeczkę w dół. To jest taka rzecz, taki notesik, który ja sobie kupiłam w Media Expert bodajże za 30 zł około. Wiem, że kiedyś były droższe, teraz trochę staniały. Ja jeżeli haftuję na kanwie z nadrukiem, a prowadzę swój hafciarski zeszyt, to muszę sobie w jakiś sposób liczyć krzyżyki. I ja to zawsze pisałam na kartkach i teraz przerzuciłam się centralnie na to i tylko na to. Piszę sobie po kolei dni i zapisuję krzyżyki i na jakim obrazku robiłam te krzyżyki. Możecie sobie tutaj dowolnie pisać. Tutaj oczywiście zmieniają się kolory. Tutaj są od góry takie zielone i im bardziej idziecie na dół, to to się tak stopniowo te kolory zmieniają, jak widzicie. Co poziom to inny kolor. Można sobie tutaj dowolnie pisać. Od tego mamy specjalny rysik. Można też pisać na przykład paznokciem. Palcem nie napiszecie nic. Ja oczywiście nie polecam paznokciem, żeby tego nie porysować. Musi być ostre jakieś narzędzie, najlepiej właśnie ten rysik. I fajne jest to, że kiedy już sobie całe zamarzymy i chcemy mieć od nowa, to zobaczcie, klikamy ten przycisk i wszystko znika. I w tym momencie możemy sobie pisać dalej A jeżeli chcemy coś zniszczyć, no to klikamy i usuwamy. To jest naprawdę super. Ja już nie korzystam w ogóle z takich kartek, no zwykłych kartek. Jedynie co, to prowadzę ten hafciarski zeszyt, żeby wszystko było zapisane na stałe, a takie notatki i inne pierdoły piszę tylko i wyłącznie na tym. To jest naprawdę rewelacja. Ja sobie tutaj schowam mój rysik. Oczywiście to ma też bardzo fajną funkcję, ponieważ ma magnes, możecie sobie to powiesić na przykład na lodówce. Tutaj macie specyfikację i całą tą firmę, z której, no całą tą firmę po prostu, gdzie zostało to wyprodukowane. Ja bardzo to polecam i nie rozstaję się z tym nawet na krok. Z mniej hafciarskich rzeczy kupiłam sobie płótno i kupiłam sobie farby akrylowe. To są zakupy z Action. Nie mam pojęcia, ile kosztowały te farby. Za płótno zapłaciłam około 5 zł i ja sobie wymyśliłam taką fajną rzecz, wiecie albo nie wiecie. Moja Nadia teraz 14 lipca będzie miała roczek. Jak Wy to oglądacie, to już na pewno jest po tym roczku. Wiem, że to będzie z lekkim opóźnieniem. I ja sobie wymyśliłam coś takiego, że przykleję sobie na środku taśmę. Ja to gdzieś widziałam na TikToku. Zamoczymy łapkę, odbije Piotrek, odbije ja i odbije Nadia. Natomiast co do Nadii, muszę Wam powiedzieć, że ja nie wiem, czy te farby akrylowe są bezpieczne dla dziecka. I nie wiem, czy będę ryzykować i chyba nie, dlatego będę musiała dla Nadii dokupić jakieś inne bezpieczne farby, żeby ją nie mazać tymi. I wiecie, no to co prawda jest tylko na sekundkę, bo ile trwa pomalować, odbić, zmyć, no ale jednak to jest małe dziecko, więc wydaje mi się, że użyję innych farbek. Tutaj później odkleję tą taśmę, napiszemy datę i podpiszemy sobie rączki i wydaje mi się, że to będzie taka fajna pamiątka właśnie z Nadią dla roczek. Tak sobie to zaplanowałam, co z tego wyjdzie, nie mam pojęcia. Dalej już mam rzeczy hafciarskie. Kupiłam sobie mulinki i to są mulinki z Action. Nie mam pojęcia, za ile je kupiłam, natomiast nie były jakieś bardzo drogie, były wręcz bardzo tanie, dlatego je wzięłam z czystej ciekawości. Tutaj mamy napisane, że jest to 100% poliester. Nie mam pojęcia, jak one się będą sprawdzały. Ja ich jeszcze nie odpakowywałam. Tak wygląda tył. Kupiłam je z czystej ciekawości, dlatego że ja bardzo lubię robić różne takie małe hafciki, pierdółki i tak dalej. I stwierdziłam, że właśnie taka tania mulinka będzie do tego rewelacyjna. No i tak jak mówię, byłam tego bardzo ciekawa, jak ona się będzie sprawdzała. One były pakowane tak odcieniami, były jeszcze odcienie zieleni chyba, bodajże odcienie fioletu, nie jestem pewna. Będę chciała w przyszłości sobie jeszcze dokupić. Kupiłam sobie dwa zestawy hafciarskie.
Pierwszy zestaw wygląda w ten sposób. Ja sobie te zestawy kupiłam tak na lato, tak na wakacje, bo uznałam, że chcę coś robić w te wakacje, coś innego, coś takiego lekkiego, coś małego, coś, wiecie, luźnego. Okazało się, że te zestawy wcale nie są takie luźne. To jest pierwszy. Ja za niego zapłaciłam 10 zł 86 groszy. Ja to kupiłam na AliExpress. Linki oczywiście do wszystkiego macie w opisie, oprócz tego, co kupiłam stacjonarnie. W taki sposób to wygląda. Bardzo fajny mały hafcik. Polowałam na całą tą serię i cieszę się, że mam już pierwszą tą. Mam też do niej wzór na sagę, natomiast wydaje mi się, że jest o wiele trudniejszy niż ten, który mam tutaj, ale ciężko jest mi powiedzieć, dlatego że nie odpakowywałam jeszcze tego zestawu, więc nie wiem. Kolejny zestaw, który kupiłam, który najbardziej mnie urzekł, ja już go otworzyłam, więc pokażę Wam tylko kartkę. Za ten zestaw zapłaciłam 31 zł i 19 groszy. Oczywiście macie różne modyfikacje tego zestawu. Ja sobie kupiłam tą najdroższą i kosztowało to tyle, dlatego że w zestawie mamy oryginalną mulinę DMC plus ja sobie wzięłam metaliczną kanwę, dlatego mnie to wyniosło o wiele drożej. Wydaje mi się, że chyba Was okłamałam. Najdroższa wersja była z kanwą nadrukowaną. Ja to wzięłam z kanwą bez nadruku i chyba zapłaciłam tam złotówkę czy 2 złote taniej. Aczkolwiek nie chcę Was wprowadzać w błąd, więc po prostu nie będę tutaj nic mówić na ten temat. Tak się to prezentuje. Ja już to otworzyłam i zaczęłam nagrywać dla Was filmik. Mam zamiar to haftować w wakacje, tak na luzie, tak po trochu, tak wiecie, bez śpieszenia się jakiegoś większego. Nie dla filmiku, nie dla Instagrama, ale tak dla siebie, tak dla odmiany. Więc troszkę mi pewnie z nim zejdzie, no ale cieszę się, że będę mogła go wyhaftować, bo na początku bardzo się nie lubiliśmy. Teraz polubiłam ten zestaw trochę bardziej. Ten zestaw jest bardzo trudny, trochę mnie przerósł, nie wiedziałam, co mam z nim robić, chciałam go wyrzucić, potem chciałam różne rzeczy z nim robić, ale o tym już w osobnym filmiku. Kupiłam sobie również nożyczki za 9 zł i 2 grosze. I ja mam takie same nożyczki, tylko w takiej wersji, a teraz sobie zamówiłam w takiej. Dlaczego? Szczerze mówiąc, nie wiem, czemu je zamówiłam. Uznałam, że je chcę mieć i zobaczcie, te chodzą w ogóle, patrzcie, jakie są luźne. Te już takie nie są, te są tutaj twarde, a te moje już takie rozklekotane. Kupiłam sobie nowe. W zasadzie te stare jeszcze się nadają do wszystkiego i nie planowałam ich zmieniać, oczywiście ich nawet nie wyrzucę, ale jakoś zapragnęłam mieć nowe. Także teraz mam dwie pary, no bo ta już jest, jak widzicie. <laughs> Niezbyt dobrej jakości. Kupiłam sobie również dwie kanwy, albo raczej trzy kanwy, ale na razie opowiem Wam o tych dwóch. To jest kanwa 18 CT, z tego co mi wiadomo. Ja za jedną kanwę płaciłam 5 zł i 35 groszy. Mam tutaj takie dwa małe kawałki, beżowa i czarna. To jest rozmiar 25 na 25, z tego co dobrze, jeśli dobrze kojarzę. I to też zamówiłam na jakieś takie malutkie hafciki. To są takie skrawki. Często w pasmateriach można kupić takich internetowych, można kupić skrawki materiału naprawdę za bezcen. I jeżeli ktoś robi magnesy, no magnesy to może nie, ale jakieś na przykład zakładki do książek czy coś tego typu, no to fajnie kupować takie skrawki i po prostu nie przepłacać, bo czasami można naprawdę dostać perełeczki. Ja sobie tutaj kupiłam takie coś, takie małe, takie zwykłe i jestem bardzo zadowolona. I coś, czego się najbardziej, najbardziej chyba cieszę, to kanwa plastikowa. I ja za ten arkusz kanwy plastikowej zapłaciłam 12 zł i 62 grosze. I to jest chyba wielkość kartki A4. Tu mam kartkę A4. No, prawie, jak widać, w porównaniu do takiej kartki zwykłej od drukarki. Chciałam sobie porobić coś, jakieś magnesiki, jakieś coś. Nie powiem Wam, ile to jest CT, aczkolwiek nie jest to wcale aż tak, bym powiedziała, drobniutko. Jest tak optymalnie. Coś sobie na tym będę haftować. Bardzo się cieszę, że mam tą kanwę, bo zawsze marzyłam, żeby sobie coś wyhaftować. I jestem naprawdę mega z niej zadowolona. Nawet w to samo taki w dotyku to jest takie super, że nie mogę się powstrzymać, żeby to tak sobie dotykać. I to by było chyba na tyle z tych rzeczy, co kupiłam. Chciałam Wam jeszcze opowiedzieć ogólnie o AliExpress, bo ja się bardzo zawiodłam ostatnio na tym AliExpress. Dlatego, że zamówiłam sobie paczkę, właśnie to krosno, zamówiłam jeszcze inne rzeczy, mi przyszły w paczce łączonej. Coś mi tutaj ostrość nie łapie. Zamówiłam sobie też inne rzeczy i problem polegał na tym, że ta paczka do mnie przyszła. Ta paczka była rozerwana, ja ją otworzyłam i krosno było ogólnie, wszystko było zapakowane w osobne folijki, natomiast to wszystko było porozrywane, krosno było w pudełku, które również zostało rozerwane. Wydaje mi się, że oni to po prostu wzięli na odprawie celnej, wszystko sobie sprawdzali, natomiast zamiast mi to powkładać do tego pudełka, do tych folijek i zapakować wszystko na nowo, To oni wzięli jedną dużą folię, wpakowali mi te wszystkie opakowania, które zdjęli z tych moich produktów, wsadzili mi je luzem i luzem wsadzili mi te wszystkie produkty. Więc nie wiem, po co oni mi te wszystkie papiery i to wszystko tam powkładali. To był zrobiony taki miszmasz, krosno, te śrubki były porozwalane po całej paczce. W dodatku ta paczka była dziurawa. Listonosz mi przyniósł dziurawą. Więc ja początkowo złapałam się za głowę, mówię, o co chodzi? Dlaczego? Dlaczego? Przecież ja mogłam pogubić wszystkie te śrubki, bo tu są, tyle było małych elementów, a oni mi to wszystko tak luzem rzucili. Byłam wściekła, jeszcze myślałam, że nie dostałam tych nożyczek. Jeszcze myślałam, że nie przyszły mi nożyczki, bo nigdzie ich nie mogłam znaleźć. W końcu je znalazłam po wielu próbach i wielu minutach szukania. No i w końcu okazało się, że jest wszystko ok, ale była chwila grozy i bardzo mnie to zniechęciło do zakupów na AliExpress, przez to, że ktoś mi to tak przetrzepał. I ja wiedziałam, że tam jest odprawa celna i że oni to trzepią, ale nie sądziłam, że aż tak brutalnie. Zamówiłam jeszcze magnes do kanwy na igłę, który jeszcze do mnie nie dotarł. I mam w planach zamówić sobie jeszcze organizerki, takie drewniane na nici. Mega mi się one spodobały i bardzo, ale to bardzo zapragnęłam je mieć. Więc te organizerki na pewno sobie jeszcze zamówię, bo są przepiękne. No i zakochałam się w nich. I będą o wiele lepsze, wydaje mi się, dlatego że te organizery papierowe przy niektórych moich projektach, tak jak na przykład przy zamku, ten organizer jest cały potargany, cały popsuty i im dłużej się go używa, tym bardziej się on psuje i później trzeba robić nowe, te wszystkie niteczki się plątają, psują, no i nie wiadomo co jest od czego. Więc stwierdziłam, że jeżeli będę miała drewniane, to będą o wiele przyjemniejsze w pracy. I to by było chyba na tyle, co Wam chciałam powiedzieć w tym haulu zakupowym, w tym filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Oczywiście dajcie znać, co Wy ostatnio sobie fajnego kupiliście. No i co? No i do zobaczenia w następnym filmiku. Także pa!